Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16 i witam was w materiale poświęconym podziękowaniu wam za 2000 subskrypcji. Zawsze przychodzi ten moment, kiedy liczba zbliża się do okrągłej liczby, to sprawia mi to ogromną radość. Choć to głupie, bo jest to tylko liczba. Jednak za tą liczbą ukryją się odbiorcy tego, co robię. Zawsze się staram i będę się starać o to, aby tego typu materiały pojawiały się na moim kanale, kiedy będzie ku temu kolejna okrągła liczba. Pamiętam, jak jeszcze kilka lat temu potrafiłem się cieszyć z bardzo wąskiego grona odbiorców. Jak miałem pierwsze 10 subskrypcji, to byłem z tego naprawdę zadowolony. Choć jak bywają momenty, kiedy kanał ma zastój, jeżeli chodzi o przyrost subskrypcji, to jest to niekiedy smutne dla mnie. Jednak tego typu momenty mogą mi wiele powiedzieć. Czasem jest tak, że zastój nie bierze się znikąd, jeżeli chodzi o subskrypcje. Znaczna część osób, która ogląda ten materiał, zna mnie jako gościa robiącego ciekawostki o aktorach. Jednak nieliczni będą znali mnie jako młodego nastolatka nagrywającego Minecrafta. Tamte czasy wspominam miło. Wtedy uczyłem się wielu rzeczy odnośnie robienia miniaturek do filmów, odpowiednim tytułowaniem, czy chociażby montowaniem. Teraz to, co robię, wygląda bezdyskusyjnie lepiej niż wcześniej, ze względu, że wyrobiłem sobie pewien schemat montowania filmików. Montowałem je, dzięki czemu nabierałem większej wprawy. Nie jestem jakoś w 100% zadowolony z tych filmików, ale gdybym ich nie zrobił, to tak naprawdę nie nabrałbym wiedzy, jaką teraz posiadam. To, co robię, mogę jasno powiedzieć, iż jest moim hobby. Lubię to robić, sprawia mi to niekiedy niemało frajdę, szczególnie jak materiał się rewelacyjnie przyjmuje. Choć jak zdarzają się materiały, które pod względem wyświetleń i reakcji jest słaby, to dla mnie też jest to jakaś informacja. Czasami dzieje się tak, iż nad pewnymi rzeczami trzeba uzbroić się w cierpliwość, a nad innymi należy pracować. Nie zrezygnuję z nagrywania filmików, choćby czasowo miałby się pojawić jeden materiał na 2 tygodnie. To się pojawi. Jeżeli obiecałem pozdrowienia, słów staram się dotrzymać i choćby miał materiał opublikować za pół roku, bo czasowo nie dałbym rady, albo wydarzyłaby się rzecz, która nie pozwoliłaby mi na to, abym mógł nagrać materiał, to i tak kiedyś opublikuję. Stworzyłem serię pogadankową ze względu na to, aby móc najzwyczajniej w świecie wygadać się wam, co mi leży, przez co zaniedbałem serię z ciekawostkami. Nie zależy mi na tym, aby te materiały miały niewyobrażalne wyniki pod względem oglądalności. Zależało mi na stworzeniu tej serii, ponieważ wiem, że tematy, jakie poruszyłem, one po czasie w większej części będą aktualne. Do tych materiałów będzie można wrócić nie raz. Z kolei jak nagrywam ciekawostki, to wątpię w to, aby ktoś obejrzał mój materiał drugi raz z kolei. Odnoszę wrażenie, że seria pogadankowa będzie serią ponadczasową. Mogą upłynąć tygodnie, miesiące bądź lata, a wiele rzeczy będzie dalej aktualne lub spojrzenie na coś po czasie będzie niekiedy drastycznie się różniło od tego, co sobie mogliśmy założyć wcześniej. Wracając do tematu dzisiejszej pogadanki. Każdej osobie, która przyczyniła się do tej okrągłej liczby, chcę bardzo podziękować. To zawsze nadaje wiatru w żagle do kontynuacji rzeczy, które się robi. Już kiedyś powiedziałem takie zdanie, które dalej podtrzymuję. Bez względu na to, czy będzie mnie oglądało 100 czy 100 tysięcy osób, będę dalej robił to, co robił. Jasne, że im większa oglądalność, to to może się przełożyć na korzyści pod względem materialnym, ale wiedzcie, że choćbym doświadczył jakiegokolwiek regresu, nie zniżył się do poziomu osób, które wykonują idiotyczne rzeczy w celu uzyskania jak największej liczby wyświetleń.
Wolę żyć w harmonii z samym sobą, niż robić przed dużą publiką totalnego klauna nastawionego na zyski. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał pogadankowy, to to, na czym zależało mi przedstawić, zostało przedstawione. Dzisiejszego dnia będę się starał o publikację kolejnego materiału pogadankowego, tak aby już chronologiczność była zachowana, tak jak było na początku marca. Jeżeli chodzi o ten materiał, to byłoby na tyle. Do usłyszenia w kolejnej pogadance. Cześć!